Cześć wszystkim! Zauważyłem, że osiemdziesiąt pięć i cztery dziesiąte procent osób oglądających filmy nie subskrybuje kanału, a tylko czternaście i siedem dziesiątych procent jest już częścią naszej społeczności. Jeśli podoba Ci się ten content i chcesz wesprzeć kanał, jedno kliknięcie w przycisk subskrybuj robi ogromną różnicę. Chodźmy razem rozwijać tę społeczność. Sala treningowa na stacji orbitalnej Helion tętniła napięciem. Była to jedna z największych hal na całej placówce, przestrzeń ze stalowymi ścianami, matami absorbującymi uderzenia i szeregiem obserwacyjnych galerii, na których tłoczyli się żołnierze różnych ras. W powietrzu unosił się zapach potu, metalu i ozonu, charakterystyczny dla miejsca, gdzie codziennie testowano wytrzymałość istot wysyłanych na fronty wojen galaktycznych. Na samym środku areny stał Marek Nowicki, ubrany w prosty, ziemski strój bojowy. Nie był największy ani najbardziej imponujący, ale jego postawa zdradzała pewność i skupienie. Żołnierze innych światów spoglądali na niego z mieszanką ciekawości i pogardy. Dla wielu z nich człowiek wciąż był egzotycznym wyjątkiem, przedstawicielem planety uznawanej za prymitywną i chaotyczną. Drzwi po drugiej stronie otworzyły się z sykiem hydrauliki. Do środka wszedł komandor Raltek, przedstawiciel Imperium Galaktycznego. Był wysoki, ponad dwie głowy większy od Marka, jego skóra miała odcień stali, a oczy błyszczały niczym rozżarzone węgle. Gdy szedł, jego kroki brzmiały jak ciężkie uderzenia młota o metal, a każdy ruch emanował siłą i arogancją. W ciszy, jaka zapadła, nawet najcichsze szelesty stawały się słyszalne. Raltek zatrzymał się naprzeciw człowieka. Nie powiedział ani słowa. Po prostu zmierzył go wzrokiem, a kąciki jego ust uniosły się w kpiącym uśmiechu. Potem, ku zaskoczeniu wszystkich, wykonał szybki ruch i uderzył Marka otwartą dłonią w twarz. Dźwięk policzka odbił się od ścian sali jak huk wystrzału. Na galeriach wybuchły śmiechy. Niektóre istoty klaskały, inne szeptały między sobą, wymieniając drwiące komentarze. Dla nich był to tylko kolejny pokaz dominacji imperium nad ludźmi. Marek lekko się zachwiał, ale nie upadł. Przez chwilę trwał w bezruchu, a kropla krwi spłynęła z jego wargi po brodzie. Jego oczy jednak pozostały zimne i skupione. Eliza, sanitariuszka z oddziału medycznego, obserwowała całe zajście z galerii. Serce podeszło jej do gardła. Widziała, jak Marek ściska pięści, ale też jak powstrzymuje się przed natychmiastową reakcją. To napięcie, ta cisza po uderzeniu była bardziej złowroga niż jakakolwiek wymiana ciosów. Raltek uniósł dumnie głowę, przekonany, że człowiek pozostanie upokorzony i złamany przed oczami setek żołnierzy. Zrobił krok w tył, rozciągnął ramiona w geście zwycięstwa i odwrócił się częściowo, jakby Marek nie był wart dalszej uwagi. Marek jednak nie spuścił wzroku. Nie sięgnął też po broń. Po prostu stał w ciszy, a w jego spojrzeniu pojawił się błysk tak lodowaty, że nawet najbardziej pewni siebie widzowie przestali się uśmiechać. To nie był wzrok ofiary.
To był wzrok drapieżnika, który jeszcze nie odsłonił kłów. Cisza, jaka zapadła po uderzeniu, trwała dłużej niż wszyscy się spodziewali. Każdy wiedział, że coś się zaczęło. Ale nikt nie wiedział jeszcze, czym to się skończy. Po uderzeniu i triumfalnym geście Ralteka atmosfera w sali zmieniła się nie do poznania. Jeszcze przed chwilą panował gwar, teraz zapadła ciężka, dławiąca cisza. Żołnierze różnych światów stojący na balkonach patrzyli w dół, wstrzymując oddechy. Niektórzy mieli w oczach niedowierzanie, inni satysfakcję, a jeszcze inni dziwną, trudną do ukrycia obawę. Nikt nie spodziewał się, że człowiek odważy się stać niewzruszony po takim upokorzeniu. Marek powoli uniósł głowę. Krew z rozciętej wargi spływała mu po brodzie, ale nie sięgnął dłonią, by ją zatrzeć. Pozwolił, by plama zaschła na jego skórze. Wyglądał jak ktoś, kto przyjął cios nie po to, by go uniknąć, ale by zapamiętać i oddać w odpowiednim momencie. Jego sylwetka była spokojna, choć każdy mięsień napięty jak lina przed zerwaniem. Raltek, pewny swojego zwycięstwa, odwrócił się od niego plecami. To miało być ostateczne upokorzenie, gest pokazujący, że człowiek nie był godzien dalszej uwagi. Śmiechy powoli milkły, jakby publiczność wyczuwała, że coś jest nie tak. Bo przecież nikt rozsądny nie odwraca się od drapieżnika, gdy ten jeszcze nie wykonał ruchu. Eliza stała przy barierce na galerii, jej dłonie zacisnęły się tak mocno, że aż zbielały knykcie. Patrzyła na Marka i wiedziała, że zaraz coś się wydarzy. Od lat znała ten wyraz jego twarzy chłodny, skupiony, pozornie obojętny. Taki sam, jaki miał, gdy podczas misji na pustkowiach ziemi stał naprzeciw wroga z bronią wymierzoną w jego głowę. Był to wyraz człowieka, który nie cofnie się ani o krok. Wzrok Elizy przesunął się po innych żołnierzach. Niektórzy uśmiechali się złośliwie, ale w oczach wielu widać było niepokój. Ich instynkt podpowiadał im to, czego jeszcze nie rozumiały ich umysły. Cisza, jaka zawisła nad salą, była jak powietrze przed burzą, elektryczne i gęste. Marek zrobił powolny krok do przodu. Potem kolejny. Każdy ruch zdawał się rozbrzmiewać echem po całej hali. Żaden z obserwatorów nie odważył się odezwać. Nawet Raltek, wciąż odwrócony, nie zauważył jeszcze, że coś się zmieniło. W tym krótkim momencie, gdy czas zdawał się zwalniać, Marek nie myślał o widzach ani o konsekwencjach. Myślał tylko o tym, że nie pozwoli, by ktokolwiek patrzył na niego jak na słabego. Nie pozwoli, by Eliza zobaczyła w nim kogoś złamanego. Jej obecność była dla niego kotwicą, przypomnieniem, że walczy nie tylko za siebie, lecz za wszystkich ludzi, którzy tutaj byli traktowani jak obcy intruzi. W ciszy dało się słyszeć przyspieszone bicie serc, ciężkie oddechy i szmer stali ocierającej się o stal, gdy strażnicy Imperium niepewnie przesuwali broń na paskach. Coś nieuchronnie zbliżało się ku wybuchowi. Raltek odwrócił się w końcu, zapewne by powiedzieć coś pogardliwego, ale w tym momencie jego spojrzenie spotkało się ze spojrzeniem Marka.
I nagle w oczach komandora pojawiła się niepewność, której nie umiał ukryć. To była pierwsza rysa na jego pewności siebie, znak, że cisza właśnie dobiegła końca. Raltek, pewny siebie jak zawsze, spojrzał na ludzi zgromadzonych wokół i pozwolił sobie na szyderczy uśmiech. Odwrócił się bokiem do Marka, jakby właśnie udowodnił całemu światu swoją dominację. Jego szerokie barki i ciężkie kroki emanowały poczuciem wyższości. Na trybunach rozległ się jeszcze jeden, nieśmiały śmiech, szybko jednak ucichł, gdy spojrzenia wszystkich zwróciły się na człowieka. Marek ruszył. Nie było w tym pośpiechu ani szarpnięcia, tylko czysta precyzja. Czas jakby zwolnił dla tych, którzy patrzyli. Pierwsza sekunda jego dłoń o żelaznym uścisku zacisnęła się na karku Ralteka. Chwyt był mocny, bezlitosny, zupełnie niespodziewany. Komandor, który jeszcze chwilę temu drwił, nagle zamarł, a jego oczy rozszerzyły się w zdumieniu. Druga sekunda Marek wykorzystał siłę własnego ciała, by uderzyć kolanem w pierś Ralteka. Pancerz, który wydawał się niezniszczalny, pękł pod ciosem, rozpryskując się kawałkami na boki. Echo trzasku roznosiło się po sali jak grzmot burzy. Kilku obserwatorów odsunęło się instynktownie, jakby odłamki mogły ich dosięgnąć, choć byli bezpieczni na wysokości galerii. Trzecia sekunda ciało Ralteka zachwiało się, a jego szyja, złapana w stalowy uchwyt człowieka, została wykręcona jednym, brutalnym ruchem. Dźwięk chrupnięcia kości był tak wyraźny, że nikt nie miał wątpliwości, co się właśnie stało. Głowa komandora opadła pod nienaturalnym kątem, a jego ogromne ciało runęło na podłogę z hukiem, który wstrząsnął metalową konstrukcją sali. I wtedy zapadła cisza. Głębsza niż wcześniej, cięższa, przeszywająca. Żołnierze na trybunach patrzyli szeroko otwartymi oczami, jakby nie dowierzając temu, co widzą. Przez całe swoje życie byli uczeni, że przedstawiciele Imperium są nie do pokonania w walce wręcz. A teraz leżał przed nimi Raltek, niepokonany dowódca, martwy po trzech krótkich sekundach. Eliza na galerii złapała się barierki, by nie upaść. Jej serce biło tak głośno, że niemal je słyszała. W jej oczach mieszały się przerażenie i duma. Wiedziała, że to nie był zwykły atak. To była odpowiedź, której Marek nie mógł odmówić. Odpowiedź człowieka, który nie pozwoli, by ktokolwiek odebrał mu godność. Marek stał nieruchomo nad ciałem przeciwnika. Nie uniósł rąk w geście zwycięstwa, nie krzyczał. Jego twarz pozostawała spokojna, a oczy chłodne jak lód. Każdy na sali czuł, że nie był to przypadek ani ślepy gniew. Był to wyrok, wymierzony szybko i bez cienia wahania. Strażnicy Imperium, stojący w pobliżu, zawahali się. Ich dłonie spoczywały na rękojeściach broni, ale żaden z nich nie odważył się wykonać ruchu. Wiedzieli, że jeśli ruszą na człowieka teraz, mogą podzielić los Ralteka.
Z trybun nie dochodził już ani jeden szept. Cisza była tak intensywna, że zdawała się przygniatać wszystkich do ziemi. Nikt jeszcze nie wiedział, co się wydarzy dalej, ale każdy czuł, że właśnie przekroczono granicę, za której nie ma powrotu. Wiadomość o śmierci komandora Ralteka rozniosła się po stacji szybciej niż promień komunikacyjny. Jeszcze tego samego dnia korytarze huczały od szeptów, a każdy żołnierz, niezależnie od rasy czy stopnia, znał już szczegóły. Człowiek z ziemi, jeden z prymitywnych, w trzech sekundach powalił legendę Imperium. Marek wiedział, że ta wieść nie zostanie zapomniana. Wiedział też, że przyniesie mu więcej wrogów niż przyjaciół. Na razie jednak trwał w ciszy. Po wszystkim udał się do hangaru technicznego, gdzie zwykle znajdował spokój. Tam, z dala od tłumów i ciekawskich spojrzeń, zajął się rutynową naprawą swojego sprzętu, rozkładał karabin, czyścił go dokładnie, jakby każdy ruch mógł przywrócić mu wewnętrzny porządek. Eliza długo szukała go w labiryncie stacji, aż w końcu znalazła w półmroku hangaru. Stalowe ściany odbijały dźwięk metalowych części odkładanych na blat. W pierwszej chwili nie odezwała się. Stała w wejściu i patrzyła, jak Marek, spokojny i skupiony, przesuwa dłonią po chłodnych elementach broni. Dopiero po chwili odezwała się cicho. Zabiłeś go. Jej głos drżał, ale nie był pełen wyrzutu. Był raczej szeptem, w którym mieszało się przerażenie i podziw. Marek nie podniósł wzroku, tylko wsunął sprężynę na swoje miejsce i odpowiedział spokojnie. Nie miałem wyboru. Eliza zrobiła kilka kroków w jego stronę. Metaliczny stukot jej butów odbijał się od podłogi. Wiedzą już wszyscy, powiedziała. Mówią, że Imperium ci tego nie wybaczy. Że przyjdą po ciebie. Marek podniósł głowę i spojrzał na nią. Jego oczy były ciemne i spokojne, jakby już dawno pogodził się z ceną, którą musi zapłacić. Nie pierwszy raz ktoś chce mnie zgładzić. Ale jeśli tego właśnie chcą, niech przychodzą. Eliza patrzyła na niego w milczeniu. Przez lata widziała wiele rany, cierpienie, śmierć. Ale nigdy nie widziała w oczach człowieka takiego chłodu i jednocześnie takiego spokoju. To była mieszanka, która przerażała i przyciągała zarazem. W końcu usiadła obok niego na skrzyni pełnej części zamiennych. Jej ramię dotknęło jego ramienia. Boję się o ciebie, wyszeptała. Marek nie odsunął się. Wziął głęboki oddech, jakby chciał coś odpowiedzieć, ale zamiast tego położył dłoń na jej ręce. Ten gest był prosty, a jednak mówił więcej niż słowa. Nie obiecywał bezpieczeństwa, nie obiecywał przyszłości. Był wyłącznie potwierdzeniem, że w tej chwili, w tym miejscu, nie jest sam. Po chwili ciszy, w której słychać było tylko jednostajne buczenie generatorów, Eliza uniosła głowę i spojrzała mu w oczy. To, co zobaczyła, sprawiło, że jej serce zaczęło bić szybciej. Nie był to wzrok wojownika ani bezwzględnego żołnierza.
Był to wzrok człowieka, który walczy nie tylko o siebie, lecz także o tych, których kocha. Na zewnątrz korytarzami stacji szły już plotki o sądzie wojskowym, o wyroku, o zemście Imperium. Ale w hangarze przez krótką chwilę istnieli tylko oni. Cisza między nimi była gęsta, pełna niewypowiedzianych słów. I oboje wiedzieli, że ta cisza wkrótce pęknie. Następne dni były jak stąpanie po cienkim lodzie. Oficjalne komunikaty dowództwa mówiły o przygotowaniach do sądu wojskowego, ale Marek wiedział, że to jedynie zasłona dymna. Imperium nie zamierzało go sądzić, chciało go zniszczyć, najlepiej tak, by stało się to ostrzeżeniem dla wszystkich. Każdy krok korytarzami stacji, każde spojrzenie obcych żołnierzy przypominały mu, że jest obserwowany i oceniany. Eliza nie opuszczała go, choć wiedziała, że jej obecność może ściągnąć na nią kłopoty. Czuła, że w każdej chwili coś się wydarzy. Napięcie było tak silne, że aż ciężko oddychało się powietrzem przesyconym elektrycznością nadciągającego konfliktu. Wieczorem, gdy wracali wzdłuż jednego z długich korytarzy technicznych, światła zaczęły migotać. Marek od razu to wyczuł. Kroki, które niosły się echem, nie były ich własne. Zwolnił, a jego dłoń instynktownie powędrowała do biodra, gdzie zwykle spoczywała broń, choć wiedział, że w strefie stacji oficjalnie nie miał prawa jej nosić. Z ciemności wysunęły się sylwetki. Najpierw trzy, potem kolejne cztery. Ostatecznie otoczyła ich cała grupa żołnierzy lojalni wobec Ralteka, którzy przyszli wymierzyć własną sprawiedliwość. Ich zbroje błyszczały w słabym świetle, a w dłoniach połyskiwały gotowe do użycia ostrza energetyczne. Dowódca tej grupy, szeroki w barach wojownik o bliznach przecinających pół twarzy, wystąpił naprzód. Człowieku, jego głos odbił się od ścian jak metaliczny pomruk. Myślałeś, że twoja zuchwałość pozostanie bez odpowiedzi? Zabiłeś komandora. Teraz zapłacisz. Eliza instynktownie cofnęła się o krok, ale Marek przesunął ją za siebie jednym, zdecydowanym ruchem. Czuła napięcie jego mięśni, jego gotowość. Mimo przewagi liczebnej, w jego postawie nie było cienia strachu. Cisza przed starciem była dusząca. Wrogowie nie atakowali od razu, jakby chcieli nacieszyć się momentem, wyczuć jego słabość. Marek jednak nie miał zamiaru się cofać. Spojrzał im prosto w oczy, a jego głos zabrzmiał spokojnie, lecz lodowato. Jeśli chcecie wojny, dostaniecie ją. Eliza poczuła, jak jej serce przyspiesza, gdy stanął twardo naprzeciw grupy uzbrojonych przeciwników. Wiedziała, że nie ma odwrotu. Oni nie przyszli grozić, przyszli zabić. I wiedziała też, że Marek nie cofnie się ani o krok, nawet jeśli miałby polec w tej walce.
Korytarz stacji był długi, ciemny i klaustrofobiczny. Światła sufitowe migotały, rzucając na ściany poszarpane cienie. Marek stał na środku, otoczony przez żołnierzy Imperium, którzy zacieśniali krąg wokół niego i Elizy. Każdy z nich trzymał broń gotową do ataku, ostrza energetyczne rozświetlały mrok niebieskawą poświatą. Ich spojrzenia tliły się nienawiścią, a kroki brzmiały jak bębny wojenne. Eliza czuła, jak jej serce bije coraz szybciej. Stała tuż za Markiem, a mimo strachu jej dłonie drżały bardziej z adrenaliny niż z paniki. Widziała jego plecy szerokie, napięte, gotowe do starcia. Był jak mur, którego nie dało się przesunąć. Pierwszy przeciwnik ruszył nagle, z okrzykiem pełnym furii. Marek uchylił się w ostatniej chwili, chwycił napastnika za nadgarstek i szarpnięciem obrócił jego ciało, uderzając nim o ścianę tak mocno, że zbroja zaskrzypiała, a żołnierz osunął się bezwładnie na podłogę. To wystarczyło, by reszta rzuciła się do ataku. Ciosy padały ze wszystkich stron. Marek poruszał się szybko, jakby przewidywał każdy ruch przeciwnika. Unikał ostrzy, kontratakował z brutalną precyzją. Pięści uderzały w pancerze, łokcie rozcinały powietrze, a jego ciało tańczyło wśród wrogów niczym cień. Jednego powalił ciosem w gardło, drugiego odepchnął tak mocno, że runął na swoich towarzyszy. Eliza krzyczała, ostrzegała go przed ciosem zza pleców. Kiedy jeden z żołnierzy próbował ją dosięgnąć, bez namysłu chwyciła metalową rurę leżącą obok i z całą siłą uderzyła. Rozległ się głuchy dźwięk, a napastnik zatoczył się i padł. Nigdy wcześniej nie czuła w sobie takiej odwagi, ale wiedziała, że walczy nie tylko o siebie, walczyła u jego boku. Korytarz zamienił się w pole bitwy. Słychać było trzask zbroi, krzyki, dudniące uderzenia. Marek walczył jak człowiek, który nie zna granic. Jego ciało było poranione, krew spływała mu po skroni, ale każdy cios, który zadawał, był mocniejszy od poprzedniego. Kiedy ostatni przeciwnik padł na ziemię, a echo walki w końcu ucichło, Marek stał ciężko oddychając pośród ciał wrogów. Korytarz był pełen ciszy, tej samej, która poprzedzała burzę, ale tym razem była to cisza zwycięstwa. Eliza podbiegła do niego, jej dłonie drżały, kiedy dotknęła jego ramienia. Marek, żyjesz, wyszeptała. Odwrócił się do niej, jego twarz była pokryta krwią i potem, ale w oczach błyszczało coś, czego nikt nie mógł mu odebrać, nieugięta siła. Przyciągnął ją do siebie i objął mocno, jakby tylko to miało znaczenie. Już po wszystkim, powiedział cicho. Eliza wtuliła się w niego, a jej łzy zmieszały się ze śladami krwi na jego skórze. Wiedziała, że czeka ich jeszcze wiele, Imperium nie zapomni tej nocy, a Marek stał się symbolem oporu, którego nikt się nie spodziewał. Ale w tym momencie, w cieniu martwych świateł korytarza, istnieli tylko oni dwoje.
Marek uśmiechnął się lekko, co zdarzało mu się rzadko. Dopóki jesteś przy mnie, dam radę ze wszystkim. Jej serce zabiło mocniej. W tej chwili uwierzyła, że razem mogą przetrwać nawet najgorszą burzę. I choć stacja była pełna wrogów, choć w przestrzeni czekało całe imperium, ta noc zakończyła się dla nich szczęśliwie. Byli razem, wolni w swoim wyborze, silniejsi niż strach, który miał nadejść.